Dziś odzyskamy władzę nad parkingiem Sunnyvale za wszelką cenę.
Today we regain control of Sunnyvale Trailer Park, Randy, by whatever means necessary.
Koniec z dobrym gliną.
Well, it's a little bit stressful, you know.
Trochę się stresuję, pan Lej dobrze sobie radził.
I mean, Mr. Lahey's been doing really good.
Nie pił od tamtego dnia, kiedy próbował zabić Ricka.
He hasn't had a drink since the day that he tried to kill Ricky, and he had about 49 drinks that day.
Wtedy wypił 49 kolejek.
But lately, you know, he's been talking about liquor and calling me Bobandy, which he normally only does when he's drunk.
Ostatnio ciągle mówi o wódzie i nazywa mnie Bobaskiem. Do tej pory tak mówił tylko jak się upił.
So just the thought of him drinking again, it scares the shit out of me.
Jak pomyślę, że znów zacznie chlać, umieram ze strachu.
Randy quit, and now Lahey started drinking really heavy, because if you ask me, he really misses him.
Randy odszedł, a Lej się rozpił. Poważnie. Moim zdaniem tęskni za nim.
Was a damn good assistant trailer park supervisor, right-hand man, hold the whole thing together.
Randy był cholernie dobrym pomocnikiem. Był moją prawą ręką, bez niego wszystko się rypło.
Look what happens without him. Now, I'm not saying that I can't handle it, but obviously things happen.
Nie mówię, żebym sobie sam nie poradził, ale oczywiście bywa różnie. A owoce tych zdarzeń widzicie sami. Trina się podjarała, że chce skończyć gimnazjum.
Get my grade 10. I don't want to let her down.
Nie mogę jej zawieść.
To be honest, I kind of wouldn't. That I could talk to people better, maybe better understand what people say all the time.
Fajnie by było zdać, umiałbym ładniej mówić, więcej bym rozumiał, co ludzie do mnie mówią.
But that's pretty cool.
Mam już własną kartę biblioteczną.
I've never had a lot of so great.
Pierwszy raz, super.
Julian just needs to chill out a bit.
Julian się musi trochę wyluzować.
Now we can go to shit.
Kurde faja, musimy pożyczyć opony.
I'm tired from some of these. Sick of your TV show, and I'm sick of you, and I'm sick of everybody.
Żygam już waszym wieśniackim programem i w ogóle.
Especially sick of this dick.
A najbardziej żygać mi się chce, jak widzę tego fiuta.
The fuck?